Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej uznaje oskarżonego Miłosza za winnego popełnienia zarzucanego mu czynu i za to skazuje go na karę 2 lat pozbawienia wolności. Orzeka wobec oskarżonego Miłosza na okres 10 lat zakaz prowadzenia działalności gospodarczej usługowej związanej z kulturą, sportem, rozrywką i rekreacją. Uznaje oskarżonego Radosława za winnego popełnienia zarzucanego mu czynu i za to skazuje go na karę 2 lat pozbawienia wolności. Orzeka wobec oskarżonego Radosława na okres 10 lat zakaz prowadzenia działalności gospodarczej usługowej związanej z kulturą, sportem, rozrywką i rekreacją. Sąd miał na uwadze niekaralność każdego z oskarżonych.